Okej, cześć, cześć. No, wszyscy wiemy, gdzie jesteśmy. Tu jest Adzirka. Tu jest Messalina Merian i oczywiście idziemy do Viveka. To jest y, stolica y, tego lądu.
Do you want something from me?
Nic od ciebie nie chcę, kochanie. Okej. Więc standardowe tu jest. Y, tu możemy od tej pani kupić czary, od wszystkich możemy, znaczy nie czary, barter, co ona tu sprzedaje? Aha, alchemia, okej, rozumiem.
Do you want something from me?
Nic nie chcę od ciebie, kochanie, dobra. Tu jest pani Sirlowe, ona będzie w jednym questie.
Hello, Outlander. I hope you won't take too much.
Będzie trzeba wziąć od niej tutaj książeczkę. Ale spoko, to przyjdzie później. My na razie idziemy tutaj. I tu jest głównodowodzący naszym gildem.
Do you want something from me?
Cześć. To jest kompletny idiota. <laughs> On chce, żebyśmy znaleźli, on się zachrząknął i mówi, chcesz mieć coś do roboty? No dobrze, no mm, tak, no czemu nie znajdziesz, dlaczego krasnoludy zniknęły z ziemi? Tak, no oczywiście, oczywiście, tak, to bardzo proste, to kompletny idiota. To jest takie olbrzymie mystery właśnie, które się rozwiązuje całą grę, a ten idiota mówi, że no jesteś poziom pierwszy czy drugi. O, alchemia poszła do przodu, to bardzo dobrze. Jesteś poziom pierwszy czy drugi, no to dobrze by było, żebyś właśnie zobaczył, jak zniknęły te krasnoludy. Kompletny debil, ok? Kompletny debil. Co my tu mamy?
Yes, Outlander, what do you want?
Zaopatrzenie. Cudownie, prawda? Więc bierzemy, przede wszystkim bierzemy porcję, bierzemy książeczkę Vagaries of Magicka. Ok, wzięliśmy ją. Jest już tutaj, ona kosztuje dwieście, czyli już się obłowiliśmy. Bierzemy scrolle. Restore Magicka. To i to. No dobrze, a gdzie są gildia w Viveku? Gdzie jest gildia wojowników? No problemo. Gildia wojowników jest bardzo fajnie zrobiona. Aha, nie bierzcie tego, tutaj tych rzeczy, ponieważ to jest kradzież i oni was zabiją.
What is it, citizen?
Gildia wojowników jest tutaj. Więc wchodzimy do gildii wojowników. Cześć! Ja tu jestem tylko po skrzynię, hop hop. I tu jest już skrzynia. Więc, jak widzimy, przede wszystkim trzeba wziąć health. Te armorer, one się bardzo przydadzą. Plus, no tak, one się bardzo przydają. Szczególnie na naszym poziomie. Fatiga. I to by było na tyle. Już nie możemy <laughs> więcej wziąć, bo nie mamy siły. Nie mamy już tego jak wziąć, więc to jest tragedia. Eee.
Ile to waży? Każdy waży po trzy. No to jak jeden, przepraszam, to jak jeden zostawimy, to powinno być ok. Nie. <laughs> Czy mamy coś lekkiego? Nie. Trzeba niestety zostawić jeszcze jeden. To nie jest problem. Dobra. I teraz oczywiście co robimy? Wracamy do naszej balmorki. Zostawiamy wszystko, co trzeba zostawić w naszej y, skrzyni y, u tych wojowników, a resztę opylamy u y, właśnie Creepera. I jak zdobędziemy, jak wszystko sprzedamy u Creepera, będziemy mieli więcej forsy. I o to chodzi na początku. Forsa, to znaczy u trenerów później mamy, podnosimy sobie te skille. Jak podnosimy skille, to mamy lepsze atrybuty i o to chodzi w tej grze. Więc dobrze. To jest Vivek, zachowam tą grę. I już nie pokażę, jak do Creepera się idzie i właśnie na tym ta gra na początku polega, że podbijamy atrybuty, podbijamy skille, ok? Dam quick save'a jeszcze. Więc w następnym wideo, no nie wiem, co pokażę tak naprawdę. Pokażę może level up, jaki zrobiłem, żeby był taki bardziej optymalny, ok? Dobra, do zobaczenia w następnym wideo.